Co jakiś czas widzę, że na Facebooku przewija się to samo zdjęcie. To jest zdjęcie na nine gagu, na którym gościu siedzi na kanapie i po prostu ma przed sobą Couchmastera. Tak to się nazywa i wszyscy się podniecają, że to jest właśnie to, co pozwoli sprowadzić P C Master Race na salony, że to jest coś, co zatrze granice między konsolami a P C-tami, bo największą właśnie e, różnicą czy jakąś barierą przejścia do tego jest to, że do grania na P C potrzebujemy tą myszkę i klawiaturę. Na odwrót, klawiaturę, myszkę. I nigdy nie było czegoś takiego, co po-, pozwoliłoby wygodnie grać na sofie na P C i CouchMaster miał być czymś takim, co właśnie zatrze tą granicę i pozwoli sprowadzić P C Gaming na salony. I kupiłem to dwa lata temu i musiałem to wyciągnąć z szafy. Leży to na górze szafy od dwóch lat i hmm, to dużo tłumaczy, tak? Dobra, może przejdźmy do rzeczy. Przede mną jest ta główna płyta, na której ma spoczywać klawiatura i ma spoczywać myszka, tym razem dobrze. Przede wszystkim może ważna jest informacja, zanim zaczniemy, że Couchmastera właśnie kupiłem dwa lata temu. On leżał w szafie do tej pory, na szafie. I nie do końca mogę pamiętać wszystko, co było w opakowaniu i to wszystko już jest prawie złożone do użytku. Tak więc to nie będzie taki konkretny unboxing, a raczej właśnie opinię tego po tym, jak już yy, no, było albo nie było używane, tak? Tak więc yy, jedną rzeczą, którą na pewno wiem, że była, nie byłem w stanie znaleźć, jest koszulka Couchmastera yy, w rozmiarze L, czyli jak moja lewa ręka w nią weszła, to już nie było koszulki. Ech, dobrze, ale przejdźmy do rzeczy. To jest yy, ta główna płyta Couchmastera, na której spoczywa klawiatura myszka. Dobra. E, bezprzewodowa klawiatura Logitech K dziesięć, K sto, i którą swoją drogą polecam, najlepsza klawiatura bezprzewodowa, jaką, z jaką miałem w życiu do czynienia, mam aż e, dwie i kupiłem parę do pracy. Absolutnie fenomen. Ona jest e, dość nowa, także gumki z tyłu jeszcze są niewytarte i to jest bardzo ważna rzecz, ponieważ e, ta płyta je, jest trochę taka chropowata, to nie jest e, płynna powierzchnia.
Przejeżdżam, może słyszycie, słychać właśnie takie skoki paznokci po tej płycie. I w, na tej klawiaturze mam nie wytarte jeszcze te gumki, także praktycznie cała ta płyta jeździ z klawiaturą, klawiaturą, jeśli próbuję przesunąć klawiaturę. <clears throat> To jest ważne. Natomiast mamy klawiaturę Acera, którą dostałem z komputerem sześć lat temu. Gumki na tym definitywnie są zdarte. I jeśli to położę na tym, ona bardzo, bardzo łatwo pływa. I jako urządzenie przenośne mimo wszystko, e, ona by się nie sprawdzała już na tym. Przy jakichkolwiek skokach czy, czy czymś takim na pewno by to latało mocno. Tak więc musimy sobie uzmysłowić, że albo mamy podkładkę pod mysz specjalnie pod klawiaturę, albo mamy nową e, klawiaturę, która ma jeszcze niezdarte gąbki lub jakieś, e, sami możecie sobie wymyślić sposoby, żeby ją przymontować na stałe. E, dobrze. <clears throat> No, otwórzmy sobie ją. Tak wygląda ona no, od góry, tak? Tu są e, przegrody na kable i tak dalej. To wszystko, mimo wszystko jest to do, dość ciężkie. Sprawia wrażenie solidnego mimo wykonania z taniego plastiku. E, I pod tym no, oczywiście jest pokrywa na, na to. I jak mówiłem, tu e, będą znajdować się wszystkie kable i przejściówka U S B, e, a raczej roz, rozdzielacz. E, tą przejściówkę gdzieś to ma. Chodź, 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 chodź. Przejściówka jest. E, wróćmy trochę. To jest przejściówka. Jak widać na cztery e, wejścia U S B. Jest U S B trzy. Tak więc e, jest to lepsza jakość niż powiedzmy podstawowa. Ja, ma to rzepy e, z tyłu, żeby po prostu nie latało po wszystkim. To montujemy w środku. Kabel wychodzi tu z boku z tego i leci do kabla e, U S B trzymetrowego, z którego akurat korzystam. To jest e, jedna rzecz, która tak naprawdę z CouchMasterem mi się przydała. Jest bardzo długi, porządny kabel, bodajże trzymetrowy z tego co pamiętam, e, U S B trzy, e, przedłużka i z niej korzystam cały czas, tak, albo przypinam do niej słuchawki, albo ładowarkę do pada, albo coś takiego. To jest fajna rzecz, to absolutnie do czegoś się nie mogę nijak doczepić. I co mam jeszcze? Oczywiście są te dwie poduchy.
E, do jakości wykonania tego naprawdę nie mogę się za bardzo doczepić, bo jest to przyjemne w dotyku. Może nie jest to najprawdziwsza skóra, ale nie, nie śmierdzi tandetą, dobra? Tak może to powiedzmy. Jest ta kieszeń z boku na różne rzeczy, też e, fajnie się odgina, fajnie wraca do wszystkiego. Jest ok. Problemem jest to, że to z tym musi się połączyć za pomocą rzepów. I ja... Dobra, złożyłem pierwszy raz i to wszystko latało, do tego dojdziemy, ale do... teraz jak zobaczycie, to, <clears throat> to jest jeszcze dwa dodatkowe rzepy tutaj. To są rzeczy, które dokupiłem sam w nadziei, że będzie to bardziej stabilne. Niestety średnio to wyszło. Próbowałem nawet uchwyt dorzucić sam. E, to też, to, to, to jest coś, co dodałem sam. E, żeby móc podnosić to po prostu e, w jakiś sposób. Nie chciałem e, szyć tego ani w jakiś sposób zniszczyć, także na rzepach e, dołączyłem po prostu uchwyt, który jest podobnego materiału, nawet lepszego niż sam CouchMaster. Dobra, tego jest, e, tego jest dwa. E, mamy też gąbki pod e, łokcie, żeby się wygodniej to obsługiwało i muszę przyznać, że te gąbki są naprawdę wygodne. Jest bardzo duża różnica, jeśli możemy oprzeć to, oprzeć łokieć właśnie na tym, a bezpośrednio, bez podparcia na tej gąbce. Jest to dobrze pomyślane eee, i nie jest to mankament, który deklasyfikuje Couchmastera, do tego dojdziemy. Dobrze, eee, więc chyba pozostaje nam sprawdzić to w użytku, tak więc e, spróbujmy poskładać CouchMastera. Dobrze, mamy poskładanego Couchmastera. Po lewej stronie jest klawiatura, e, do której mam doczepione właśnie rzepy z Couchmastera. Specjalnie także one są tu też ustawione, e, także ona może nie będzie latać, przed chwilą się złapała. O, ona nie będzie w tym momencie latać, bo jest przyczepiona na rzepach. I mamy myszkę po prawej, jak wspominałem, e, cała <clears throat> podstawka Couchmastera jest chropowata, także myszka będzie po tym skakać, szczególnie rat, który nienawidzi ża- żadnej, żadnej podkładki, chyba że białe, twarde słyszałem. Ale przyjmijmy, że ustawiliśmy mu podkładkę. Trochę pod myszkę postawimy, żeby wyglądało to normalnie.
Pod klawiaturą. I dobrze, i mamy to. Teraz jest pora, żeby dorzucić poduchy, tak? Więc dorzućmy teraz poduszki i zobaczmy, w czym jest problem. Jestem, jak widzicie, e, nogi mam tak e, ściśnięte, że e, prawdopodobnie nie będę miał potomstwa. Hmm. I to jest jeden z problemów. E, ja ani nie jestem najchudszym człowiekiem, ani bynajmniej najgrubszym, ale hmm, chyba robimy to dla e, pewnej grupy odbiorców, do której chyba jestem normalnym e, przedstawicielem, tak więc e, trochę jest ciasno. E, to jest pierwszy problem, a drugi, dobra, gramy, gramy. E, I dobra, kable trochę przeszkadzają, mógłbym mieć bezprzewodową myszkę, ale oprócz tego niby jest ok, e, jestem w stanie tak grać. Mimo e, horrendalnych rozmiarów e, ustrojstwa, które muszę przytargać tylko po to, żeby móc grać na ekranie. To jest pół biurka w tym momencie. I, ale dobra, i chcę się odlać. I mam problem, bo muszę to jakoś przetransportować w inne miejsce. Teraz tak, e, rzepy z tego są bardzo przestarzałe, także nie wińmy jakości rzepów. Ale nawet jak było to nowe, było bardzo ciężko to e, zdjąć i przenieść w któreś miejsce. Powiedzmy, że tu się rzepa przeniosła też. I żeby móc dopiero wyjść y, gdzieś indziej i te poduszki też latają co chwila. Y, powrót też nie jest najprostszy, nie jest to, że chwycimy tak, ale musimy się dostosować do tego wszystkiego. Za każdym razem jest to mm, więcej problemu niż y, chciałbym mieć, niż, y, niż y, chciałem być odparty za każdym razem, gdy chcę coś, coś pograć, a też często jest jakiś powód, żeby odejść na chwilę od grania i zrobić coś innego. Na przykład jeśli gotujemy coś i gram na Couchmasterze, to jest po prostu horrendalne doświadczenie za każdym razem musieć to przekładać, zakładać, odkładać. Nie jest to proste. Mówię, nawet tu są dorzucone trzy rzepy, a mimo wszystko całość zachowuje się bardzo niestabilnie. Można oczywiście w kwestii tego, jakie to jest ciasne, moż-, można byłoby oczywiście trochę to bardziej w prawo jeszcze odsunąć, ale w tym momencie tracimy jeszcze więcej na stabilności wszystkiego i te poduszki po prostu latają pod tym cały czas.
A słuchajcie, zapłaciłem za to niemałe pieniądze i leży to na szafie bez y, żadnego użytku. A wszystko co gram, gram na padzie, tak więc... Mhm. Może nie patrzcie na obrazki z nine gaga, tylko pomyślcie, jakie naprawdę konsekwencje się wiążą z takim właśnie nie tylko wydatkiem, ale z całą tą konstrukcją. Ja osobiście przykro mi, ale nie polecam tego. A czy to jest coś dla was, to sądzę, możecie już sami wydedukować z tego wideo. Dobra, dzięki. Yy, widzimy się następnym razem, a tymczasem subki, łapki, hajsy. Dzięki.